Na piłce możemy wykonywać ćwiczenia równoważne i oprócz tego, że mamy piłkę, mamy również inne przyrządy takie jak dynaso albo na przykład bosu i dzięki tym przyrządom możemy pobudzać do pracy mięśnie głębokie, możemy wpływać na stabilizację i oprócz stabilizacji całego kręgosłupa możemy stabilizować odcinki. Jeżeli na przykład ktoś ma problem z odcinkiem lędźwiowym, to wykonujemy takie ćwiczenia, które wpłyną na wzmocnienie mięśni głębokich, czyli trzymających miednicę, tak aby je wzmocnić i zmniejszyć dolegliwości bólowe. Tak, pani sobie leży na piłce, unosi pani lewą rękę i prawą nogę do góry. Tak, po skosie robimy tak, żeby była równowaga, czyli jak jest fizjologiczny ruch, czyli mamy po przekątnej, to tutaj robimy to samo. I zmiana, druga strona, prawa ręka i lewa noga. I trzymamy. To tylko wygląda, że to jest proste, a naprawdę to nie jest proste. Ręce na szyję, łokcie do boku, złącz łopatki i unosisz miednicę do góry. I trzymaj, trzymaj. I powoli w dół. I w górę. Trzymaj. I powoli w dół. I to jest też ćwiczenie równoważne na stabilizację miednicy i opuszczamy. A teraz, żeby utrudnić to ćwiczenie, oporuję na kolce biodrowe i do góry. To samo Pani unosi. Czuć opór? Także to jest, żeby spotęgować ćwiczenie i opuścić powoli. I jeszcze raz w górę. Trzymaj i powoli opuszczaj. Tą rękę będzie Pani odrywała. Tą nogę zgiąć w kolanie. Tu do boku. I teraz tak, ta ręka do boku, bo Pani będzie się musiała trzymać na grzbiecie. Zgiąć łokieć. Dobra. Do góry ręka, oderwij rękę i trzymaj w górze. Trzymaj do góry, do góry. I to jest ćwiczenie ciężkie. Nie stosujemy je zazwyczaj na samym początku, jak przychodzi do nas pacjent i rozluźnij, opuść rękę. Dlatego, że nie jest w stanie, bo ma za słabe mięśnie grzbietu. Ale już w trakcie, jak wzmocnimy sobie na przykład dziecko, bo najczęściej to na dzieciach stosujemy, to spokojnie możemy sobie to ćwiczenie używać. Czyli nie dotykasz piłki i podnoś się do góry. Żeby utrudnić to ćwiczenie, możemy jeszcze oporować na grzbiet. Do góry, podnieś się jeszcze, jeszcze, trzymaj i rozluźnij. Dobra.
Mamy tutaj UGUL. UGUL jest to uniwersalny gabinet usprawniania leczniczego. Zapinamy pacjentów tak zwane podwieszki, czyli to są te sznureczki. I dzięki ugulowi możemy utrzymać zakres ruchu, na przykład jak mamy pacjentów ze zmianami zwyrodnieniowymi, osoby starsze, które nie mogą wykonywać ćwiczeń czynnych z oporem, to wtedy zapinamy ich na podwieszki i oni sobie ćwiczą, czyli nie robią się wtedy przykurcze, bo ten ruch jest w zakresie możliwym dla nich i nie obciążamy stawów. Ugul i ćwiczenia na podwieszkach to jest coś tego typu jak ćwiczenia w wodzie. Może nie do końca, ale możemy to tak porównać, dlatego że staw ćwiczy, ale nie ma obciążenia masą mięśniową. Dobrze, to zapraszam kogoś. Dobra. Ważne jest to, żeby podwieszki były nad stawem zawieszane. Dobra, noga do góry. Jedno na podudzie i na stopę. Druga noga. Dobra. No i mamy pacjenta podwieszonego i teraz jeżeli chcemy, żeby biodra nam ćwiczyły, to pacjent robi żabkę. A jeśli chcemy, żeby nam ćwiczył odcinek lędźwiowy, pacjent łączy nogi i na boki razem. O tak. I wtedy nam w odciążeniu ćwiczy odcinek lędźwiowy. Tutaj jest masaż pneumatyczny wykonywany. Jego wykonujemy, jak na przykład ktoś ma problemy z zastawkami w żyłach albo ma na przykład pracę stojącą i ma takie obolałe, ciężkie nogi. Oprócz takiego zastosowania medycznego, to mamy również zastosowanie kosmetyczne w walce z celulitem.
No jako drenaż na przykład, jak ktoś ma zastoje właśnie żylne, limfatyczne, to jak najbardziej. Ustawiamy tylko po prostu odpowiedni program. Będzie działało. To jest tak, że po prostu są komory i one zaciskają się i w zależności od tego, jaki program ustawimy, tak będzie nam zaciskało. Może być tak, że po kolei zaciska każdą, może być tak, że partiami, po dwie, zaciska, zostaje zaciśnięte, zaciska i po prostu cały czas jest zaciśnięte i później rozluźnia. W zależności od tego właśnie, jaki program. I mamy też tu pokazane, który element jak się zaciska. Możemy tutaj uciskać na przykład na ósemkę. Tutaj jak jest grubsze, to możemy dać na przykład piątkę, bo pacjent mówi, że no za mocno, no nie, no to wtedy ustawiamy pod pacjenta. Jeśli chodzi o zabiegi z hydroterapii, bo taki mamy tutaj gabinet, mamy tutaj możliwość wykorzystania natrysku płaszczkowatego. Mamy wirówkę na ręce, wirówkę na nogi. Wirówkę na ręce stosujemy u osób, które mają na przykład zaburzenia krążenia w dłoniach, u osób, które są na przykład po złamaniach, żeby trochę rozluźnić te mięśnie, żeby poprawić krążenie, odżywienie. Tak samo wirówkę na nogi stosujemy też w przypadkach, gdy osoby mają bóle na przykład nóg, bo mają zaburzenia krążenia, odpływu. To jest coś podobnego jak masaż pneumatyczny, no ale tak jak mówię, nie do końca, bo działa podobnie, możemy stosować w podobnych schorzeniach, ale tutaj działa właśnie woda jako ten czynnik fizykalny, rozluźniający, poprawiający krążenie. Wanny do hydromasażu, do masażu podwodnego i kapsułę spa. Ta kapsuła to jest taka kapsuła typowo relaksacyjna. Pacjent na początku się kładzie, mamy taki specjalny blat, zakrywamy kapsułę, włączamy światło. Jest to takie światło typu Solux, rozgrzewające. I mamy dysze porozkładane i podejdźcie sobie. I tutaj na samym dole, gdzie nam masuje kończyny dolne od spodu, dysze te z tyłu, czyli masuje nam plecy, oraz dysze boczne, które masują boczne strony ud, oraz te dysze na końcu to są dysze do masażu stóp. Aquavibron ma różne końcówki. Mamy na przykład taką drobną lub taką z wypustkami większymi. Aquavibron jest to masaż też pneumatyczny, który wykonujemy na przykład na grzbiecie, ale możemy też na kończynach. Ważne jest, żeby nie jeździć tą wypustką po wyroślach kostnych, na przykład po kręgosłupie, po wyrostkach kończystych, po stawach, po takich elementach wystających i wykonujemy go najczęściej na oliwce bądź na takiej zasypce dla dzieci, żeby nie było też zbyt dużego tarcia. I wykonujemy ruchami okrężnymi, tak samo jak wykonuje się masaż, czyli dosercowo, w kierunku od dołu do góry.
I masujemy jedną stronę kręgosłupa, później przechodzimy do masażu drugiej. Możemy zwiększać intensywność wibracji poprzez zwiększenie ciśnienia wody, czyli odkręcenie większej ilości. Teraz tutaj mamy elektroterapię, ciekły azot i terapuls, czyli jest to pole magnetyczne wysokiej częstotliwości. I magnetronik zakładamy również, może być i na kręgosłup, na stawy, zależy od dolegliwości bólowych. Możemy go zakładać bezpośrednio na skórę bądź przez materiał. Natomiast jeśli chodzi tutaj o krio, my stosujemy ciekły azot, można stosować też tlenek węgla, natomiast mocniejszy jest azot. Ciekły azot jest schłodzony do temperatury około minus 70 stopni, więc zabieg trwa krótko, około 3 minuty to jest ta górna granica. Możemy stosować krócej, jeżeli widzimy, że pacjent ciężko to znosi lub nie czuje się zbyt dobrze, to skracamy, jeżeli odczuwa bardziej to zimno. I krio wykonujemy ruchami okrężnymi, nie za blisko ciała, żeby nie poparzyć, bo zimnem można poparzyć, wbrew pozorom. W obrębie właśnie dolegliwości bólowych też się pytamy pacjenta, czy boli go tylko w tym stawie, czy gdzieś niżej i wówczas całą tą powierzchnię obejmujemy zabiegiem. Zabieg nazywa się fluidoterapia. Jest to zabieg cieplny. Stosujemy go zarówno przy zmianach zwyrodnieniowych, jeżeli na przykład pacjent źle reaguje na wirówkę, bo stawy nie zawsze lubią wilgoć, a tutaj mamy zabieg taki suchy. Podgrzewamy wiórki kukurydziane do temperatury między 40 a 50 stopni, to w zależności od tolerancji organizmu pacjenta. Pani sobie wkłada ręce, można tu ręce wkładać bądź stopy, ale głównie to ręce tutaj stosujemy. Wiórki powodują masaż, czyli stosujemy zarówno przy zmianach zwyrodnieniowych, jak i pourazowo, żeby rozluźnić mięśnie, żeby lepiej poprawić krążenie, żeby lepiej odżywić daną strukturę. Także oprócz tego, że Państwo trzyma, Pani może sobie ruszać. O właśnie.
Także tak to wygląda. Można obydwie ręce, jedną rękę.
Czyli zamiast wirówki to jest.
Zamiast wirówki można to stosować jako taki zamiennik, no bo tak
Policz, ile ich jest.
i zabieg taki trwa od 15 do 20 minut, czyli tak samo jak wirówka.
I szczególnie na jakie schorzenia? Na jakie schorzenia? Bo jeszcze raz to sobie widzę.
Jakieś reumatoidalne zmiany zwyrodnieniowych dłoni, no tak jak mówię, zaburzenia krążenia w obrębie stawów dłoni, stawów, jeśli chodzi o nadgarstek, jeżeli są jak po jakichś złamaniach, tak samo, żeby po prostu polepszyć to krążenie, żeby szybciej się goiły takie rzeczy. A oprócz tego, że mamy ten masaż, czyli jest ta wirówka jakby, to mamy dodatkowo ten efekt cieplny, a ciepło korzystnie działa na stawy. Czyli robimy zabieg galwanizacji. Zakładamy elektrody. Gazy muszą być zmoczone, żeby było przewodnictwo prądu. Jak będą suche, to nam się zabieg rozłączy i nie pójdzie. Czyli zakładamy folię. Możemy to robić albo takimi uciskowymi opaskami, bądź bandażem. Galwanizacja jest to zabieg na prądzie stałym, można poparzyć, także są parametry i granice, których musimy przestrzegać. Jest także... Tutaj sugerujemy się dolegliwościami pacjenta i jego odczuciami, czyli pytamy się go, co czuje, żeby nie było odczucia pieczenia bądź szczypania. Mogą być igiełki, mrówki, ale nie pieczenie, ponieważ można poparzyć. Zabieg trwa 15 minut. Prądy mogą być różne. Może być właśnie, jeżeli byśmy dodali tutaj lek, to byłaby jonoforeza, czyli wtłaczanie tego leku do skóry. Może być interdyn, czyli prądy interferencyjne, tensy, elektrostymulacja. Także prądów jest dużo rodzajów, w zależności od tego, jakie mamy skierowanie, jakie dolegliwości, to taki prąd się stosuje. Ultradźwięki mają takie działanie przeciwzapalne, przeciwobrzękowe. Możemy również za pomocą ultradźwięków wtłaczać lek, czyli oprócz samego działania leczniczego ultradźwięków, możemy również działać tą maścią właśnie przeciwzapalną, przeciwobrzękową. Zrobimy panu zabieg na odcinek lędźwiowo-piersiowy. I tak jak wszędzie mamy dawki stymulujące, dawki odżywiające i dawki niszczące. Powiedzmy, że pan ma zmiany zwyrodnieniowe. Podamy 5 minut, ustawiamy na 7. Wykonując zabieg pamiętamy, żeby kręcić kółeczka powoli. I ten zabieg wykonujemy właśnie powoli, takie kółeczka kręcąc.